Witamy w gminie Pasym. Pasym położony jest w województwie warmińsko-mazurskim. Gmina Pasym zajmuje powierzchnię 14 931 hektarów, w tym znaczną część stanowią lasy i jeziora. Położony jest nad malowniczym jeziorem Kalwa o powierzchni 562,2 hektara. Linia brzegowa urozmaicona jest wieloma małymi zatokami i półwyspami, a na jeziorze znajduje się 8 wysp. Jeziora bogate są w różne gatunki ryb. W starych borach sosnowych występuje licznie dzika zwierzyna. Wszystko to zachęca do leśnych wędrówek i wypraw rowerowych. Pasym i okolice ma dobre połączenie komunikacyjne. Droga krajowa nr 53, linia kolejowa z Olsztyna do Szczytna oraz międzynarodowy port lotniczy w Szymanach oddalony od Pasymia o 30 km. Pasym jest jednym z najstarszych mazurskich miast, a jego początki sięgają 1336 roku. Obecnie gminę zamieszkuje 5359 osób. Miasto zachowane jest w średniowiecznym układzie zabudowy. Średniowieczne miasto założone na rzucie prostokąta otoczone było murami obronnymi wzniesionymi w drugiej połowie XV wieku. Do najcenniejszych zabytków należą Kościół ewangelicko-augsburski. Został wybudowany w 1391 roku. Świątynia miała także charakter obronny. Ciekawe wnętrze kościoła należy do najcenniejszych w tej części Mazur. Ratusz. Budowla powstała w 1855 roku w miejscu starego, spalonego w 1583 roku. Kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa z 1876 roku. Wybudowany w miejscu dawnego zamku. Na terenie gminy Pasym funkcjonują 3 szkoły podstawowe oraz przedszkole. Wszystkie placówki są doskonale wyposażone i dostosowane do potrzeb i oczekiwań uczniów i rodziców. Posiada znakomitą bazę sportowo-rekreacyjną, ścieżki rowerowe, kąpielisko, kompleks boisk, siłownie plenerowe i place zabaw. Dysponuje rozbudowaną bazą gastronomiczno-noclegową. Funkcjonują tu liczne ośrodki wypoczynkowe, pensjonaty i gospodarstwa agroturystyczne oferujące strzeżone kąpielisko ze zjeżdżalnią, wypożyczalnię sprzętu wodnego. Tworzy to doskonałe miejsce do wypoczynku i aktywnego spędzania czasu. Miejski Ośrodek Kultury w Pasymiu posiada różnorodną ofertę kulturalno-rozrywkową. Przeprowadzane są tu cykliczne imprezy i warsztaty. Do dyspozycji są nowoczesne sale oraz biblioteka.
Gmina Pasym dysponuje bogatą ofertą działek do sprzedaży pod zabudowę mieszkaniową, inwestycyjną oraz rekreacyjną. Samorząd, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom inwestorów, podjął uchwałę w sprawie zwolnienia z podatku od nieruchomości stanowiącego regionalną pomoc inwestycyjną na okres 3 lat. Urokliwe położenie, wspaniali ludzie, różnorodność terenów pod przyszłe inwestycje. Urząd przychylny przedsiębiorcom i mieszkańcom stanowi, że gmina Pasym jest idealnym miejscem, żeby zamieszkać, zainwestować i wypocząć. Serdecznie zapraszamy do miasta i gminy Pasym.